Dzień dobry, zapraszam do wspomnień. W archiwizjach prowadziliśmy przegląd zespołów muzycznych i solistów. Niektórzy w dalszym ciągu kontynuują karierę muzyczną, w lepszy lub gorszy sposób. Ważne, że ich pasja jest dalej rozwijana.
Dziś chcemy przedstawić młodych artystów. Przegląd piosenki dziecięcej zawsze cieszył się dużym zainteresowaniem. A my dziś chcemy przedstawić występ z 1999 roku.
A teraz zapraszam Państwa na kolejną pozycję filmową. W ubiegłym tygodniu w sali kameralnej Szczecineckiego Ośrodka Kultury odbył się konkurs piosenki dziecięcej. Zapowiadany już w piątek materiał filmowy emitujemy dopiero dzisiaj. Zapraszam Państwa serdecznie. Ten materiał trwa 20 minut i macie Państwo 20 minut czasu, aby zadzwonić do naszego studia. Nagrody czekają.
Kolorowy jest ten świat oraz szkolny rock and roll. Ponieważ Małgosia potrzebuje więcej miejsca, wobec tego przedszkolanki przesuną się troszeczkę do tyłu.
23 marca we wtorek w sali kameralnej Szczecineckiego Ośrodka Kultury w Szczecinku odbyły się eliminacje pierwszego rejonowego przeglądu piosenki dziecięcej.
Proszę bardzo, Małgosiu, zapraszamy na scenę. Czy chcesz skorzystać z mikrofonu?
Udział wzięło 5 zespołów wokalno-instrumentalnych oraz 22 solistów. Jury uznało, że poziom przeglądu był dobry oraz przyznało wyróżnienia i miejsca w trzech kategoriach wiekowych. W kategorii wiekowej od 6 do 9 lat pierwsze miejsce oraz kwalifikacje do eliminacji wojewódzkich przyznano uczennicy Szkoły Podstawowej nr 4 w Szczecinku Paulinie Makowskiej za wykonanie piosenek Dorotka oraz Solo z parasolem.
Kapie, kapie woda, nic nam dziś nie szkoda, taka właśnie moda. Woda, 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 woda. Kapie, kapie woda, nic nam dziś nie szkoda, taka właśnie moda. Woda, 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 woda. Ale mokry przyszedł czas, więc parasol chronił nas. Saksofonie zamiast hop, pustek zmył strumyk cud. Kapie, kapie Woda, nic nam dziś nie szkoda, taka właśnie moda. Woda, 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 woda. Kapie, kapie woda, nic nam dziś nie szkoda, taka właśnie moda. Woda, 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 woda.
W kategorii wiekowej od 10 do 12 lat pierwsze miejsce zajęła Emilia Rybicka, reprezentująca Szkołę Podstawową nr 4 w Szczecinku. Również zakwalifikowana została do udziału w przeglądzie wojewódzkim w Szczecinie. Wyróżnienie to otrzymała za piosenki jazz i Mała Tancerka.
W starym domu mojej babci, w przedpokoju tuż za drzwiami, jest komoda starodawna z ogromnymi szufladami. Na komodzie stoją różne flakoniki, pudełeczka, lecz najbardziej lubię jedno, w którym mała śpi laleczka. Mała tancerka z pozytywki pragnie, aby wciąż grała, tańczyć lekko jak bajka. Sukienkę z różowej koronki tańczy przy muzyce pieczątek jak dzwonki, pieczątek jak dzwonki. Więc się czasem cicho skradam, biorę w ręce pudełeczko i przekręcam złoty kluczyk i uchylam wolno wieczko. Wtedy mała tancereczka budzi się ze snu po chwili. Jest szczęśliwa, że znów komuś może tańcem czas umilić. Mała tancerka z pozytywki Pragnie, aby wciąż tańczyć lekko jak bajka. Sukienkę z różowej koronki tańczy przy muzyce pieczątek jak dzwonki, pieczątek jak dzwonki.
Drugie miejsce przyznano Dominice Machajewskiej ze Szkoły Podstawowej w Wierzchowie za wykonanie piosenki Nie mogę ci wiele dać z repertuaru zespołu Perfekt oraz Dłonie z repertuaru Majki Jeżowskiej.
Sto gorących słów, gdy na dworze mróz, niewyspaną noc, jeden koc, solo moich ust, gitarowy blues, kilka dróg na skrót, parę stóp. Nie mogę ci wiele dać, nie mogę ci wiele dać, bo sama niewiele mam. Nie mogę dać wiele ci, nie mogę dać wiele ci, przykro mi. Osiem znanych nut McCartneya but, kilka niezłych płyt, jeden kicz, siedem chudych lat, tanie zgranych kart, południowy głód, kurz i brud. Nie mogę ci wiele dać, nie mogę ci wiele dać, sama niewiele mam. Nie mogę dać wiele ci, nie mogę dać wiele ci, przykro mi.
Może szumi w muszelkach dłoni twych. Podnieś dłonie do ucha i słuchaj. Może snuj opowieść o ludziach złych. Oczy ich są fałszywe, a pięści chciwe. A przecież dłonie mogą prawdę nieść i pomóc zawsze, kiedy bywa źle. Na raz, na dwa, świat za uszy dziś złap. Ty w przód jak żółw, on rakietą ucieka. Na raz, na dwa, dość już tego człap, człap, więc weź się w garść, ramion bramą wybiegnij w świat.
Trzecie miejsce w tej kategorii wiekowej wywalczyła Kamila Mojżeszko ze Szkoły Podstawowej w Wierzchowie piosenką Każdy kwiat i Na ziemi.
Kwiaty żyją, słońca szukają i wodę piją, pragną na łące mieszkać spokojnie, pragną dla ciebie pachnieć upojnie. Każdy kwiat to mały świat, mała radość żywa. Każdy kwiat to mały świat, a więc go nie zrywaj. Każdy kwiat to mały świat, mała radość żywa. Każdy kwiat to mały świat, a więc go nie zrywaj. Jeśli gałązek drzewom nie złamiesz, to każdy pączek listkiem się stanie. Będzie zielony, a potem złoty, kiedy nadejdą jesienne słoty. Każdy kwiat to mały świat, mała radość żywa. Każdy kwiat to mały świat, a więc go nie zrywaj. Każdy kwiat to mały świat, mała radość żywa. Każdy kwiat to mały świat, a więc go nie zrywaj. Zostaw w spokoju ptasie pisklęta, barwne motyle, dzikie zwierzęta. Spróbuj ratować wszystko, co żywe, co razem z tobą chce być szczęśliwe. Każdy kwiat to mały świat, mała radość żywa. Każdy kwiat to mały świat, a więc go nie zrywaj. Każdy kwiat to mały świat, mała radość żywa.
Każdy kwiat to mały świat, a więc go nie zrywaj.
W kategorii wiekowej od 13 do 15 lat na pierwszym miejscu znalazł się zespół wokalny Wiolinki, reprezentujący Szkołę Podstawową nr 4 w Szczecinku, równocześnie kwalifikując się do przeglądu wojewódzkiego w Szczecinie. Na miejscu drugim uplasował się duet Honorata Mauer i Ewelina Chmura ze Szkoły Podstawowej w Wierzchowie. W ich wykonaniu usłyszeliśmy Leniwe sny z repertuaru zespołu Kombi oraz Ta sama chwila z repertuaru zespołu Bajm.
Dziś wieczorem bardzo chcę na chwilę uciec w sen, pogasić światło wszystkich lamp, pod ręką fotel miękki mieć.
Na początek lubię wejść na palcach drzemki świat, gdzie wszystko tak znajome jest, że nie wiem, czy na pewno śnie. Leniwym snom zaufam, co trwają parę chwil. Leniwe sny znów dobrze będę śnić. Leniwe sny niech przyjdą do mnie, chcę je mieć. Turu, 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 tu. Tyle dziś goniłam spraw, zabrakło nerwów mi. Tak krótko trwają wszystkie z chwil, że ciągle czasem kłopot mam. Gdy zmęczona wracam tu, ten spokój wita mnie. Wystarczy przejść w pokoju próg, od razu chce się zapaść w sen. Leniwym snom zaufam, co trwają parę chwil. Leniwe sny znów dobrze będę śnić. Leniwe sny niech przyjdą do mnie, chcę je mieć. Turu, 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 tu.
Nagrodę publiczności otrzymała grupa wokalna z przedszkola nr 9 w Szczecinku w składzie Monika Kowalska, Ola Bielenik, Kacper Banach, Ala Wira, Honorata Szkopek, Kasia Woźniak, Sara Kawalec za wykonanie piosenki Konie.
Charaktery. Bankom zostawię w kasie zero. Wśród Indian mych przyjaciół sfery. Konie na nieba stronie, niech wadą siada anioł za niebieskich bram. Jak tu bez was pokazać prerię lub biały kanio? Jak tu bez was być kombojem ja? Konie na nieba stronie, na waszych żyłach jak na strunach śpiewa wiatr. Jak tu bez was pokazać bandytów i oferty? Konie to aktorzy, to dla nich lubimy westerny.
Mój koń jest trochę zbyt ponury, nie po to, by był strój za. Wiesz co? Ten dziki zachód jest który nie. A ty sombrera made in Japan. Indianie są umalowani, co ty, a kot jest miłym starszym panem. Nie, nie? I tylko konie są prawdziwe. I tylko konie są kochane. Konie na nieba tronie, niech was dosiada anioł za niebieskich bram. Jak tu bez was pokazać prerię lub biały kanion? Jak tu bez was być kowbojem, jak? Konie na nieba tronie, na waszych grzywach jak na strunach śpiewa wiatr. Jak tu bez was pokazać bandytów i ofermy? Konie to aktorzy, to dla nich lubimy westerny. Owijam się po różnych filmach, lecz dotąd nigdy nie słyszałem, by jakiś koń nie wykuł roli albo odprawiał byle hałę. Razem pędzimy ku marzeniom o pięknym westernowym świecie. I wtedy słyszę w jego brzemieniu trochę kowboje, trochę dzieci. Konie na nieba tronie, niech was dosiada anioł za niebieskich bram. Jak tu bez was pokazać prerię lub biały kanion? Jak tu bez was być kowbojem, jak? Konie na nieba tronie, na waszych grzywach jak na strunach śpiewa wiatr. Jak tu bez was pokazać bandytów i ofermy? Konie to aktorzy, to dla nich Lubimy westerny.
Na dziś dość wspomnień. Wracamy w środę.